Stary, jaka fajna laska.
Jaka fajna laska, toż ty kompletny paszczur.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Znajdujemy się na terenie Wydziału Psychologii Uniwersytetu Warszawskiego. Miejsca, w którym doszło do skandalicznego wydarzenia. Z laboratorium, nad którym pieczęć trzyma dziekan, zaginęła jego chluba. Cenny oraz rzadko spotykany okaz szczura trojańskiego. W zakrojoną na szeroką skalę poszukiwania zaangażowana została policja, miasta stołecznego Warszawy oraz wszyscy studenci. Tak się składa, że nadchodzi jeden z nich. Dzień dobry, Jolanta Słuchawka, Telewizja LOL. Czy mógłby pan się przedstawić oraz w trzech słowach powiedzieć nam, co tutaj się wydarzyło?
No, oczywiście. Jestem doktor Karamba.
Aha, a czy w takim razie może pan nam powiedzieć, co się stało ze szczurem?
Szczur? Nic nie wiem. Był szczur? Nie ma szczura. <laughs>
Dziękuję. Dla wiadomości Jolanta Słuchawka, Telewizja LOL.
Well, you can tell by the way I use my walk, I'm a woman's man. No time to talk. The music loud, my women warm. I've been kicked around since I was born. I never tolerate.
Z jakiej paki dostaliśmy ten przydział, Mike?
Nie wiem, George, przecież to my przemknęliśmy wampira z Kielc, a teraz mamy biegać z jakąś pieprzoną biblioteką?
Stary, myślę, że to Smith macza w tym palce. Gnojek zawsze miał kompleks na naszym punkcie. Zawsze mu przeszkadzał, że dostajemy najlepsze sprawy. Frajer.
No, jak go tylko dorwę, to go załatwię ci goście na tym filmie, co go wczoraj widzieliśmy. Ha!
Panowie, szukaj wiatr. Chyba mam coś, co może was zainteresować.
Ta sprawa wygląda poważnie, George. Nie chcemy zaliczyć żadnej wpadki, więc lepiej się zabezpieczmy.
Zabezpieczmy? My? Przecież teraz twoja kolej.
Moja?
Twoja, twoja, cwaniaczku. Kto ci wczoraj skołował pączki? Wiesz co? Byś się wstydził.
Dobra, George, nie róbmy scen.
Czas odwiedzić naszą starą znajomą z laboratorium. Mary będzie doskonale wiedziała, co z tym dalej zrobić.
Nie kiś, George.
Przydałby się jakiś dialog, Mike.
No, tylko taki z jajem.
Z jajem, ale i absurdalny.
Tylko żeby to nie było banalne.
Kisisz, Mike.
No gdzie może być ten szczur?
Nie wiem, ale skurczybyk zabił na mnie złego ćwieka.
Tak w ogóle, co z tą Mary?
Miała być i nie ma. Proszę!
Drodzy panowie, nie wiem, czy wiecie, ale pierwsze wzmianki o szczurze trojańskim datuje się na czasy starożytnej Grecji. Wtedy właśnie Homer w swoich epopejach przedstawił jako bohaterstwo i spryt w czasie wojny trojańskiej. W naukowym światku tajemnicą Poliszynela jest fakt, że Achilles nie zginął ugodzony strzałą, lecz właśnie od ugryzienia szczura trojańskiego. Wielka szkoda, że te fragmenty dzieł Homera zostały bezpowrotnie utracone, a wraz z nimi dowody istnienia szczura. Któż więc mógł się spodziewać, że wykopy pod nową stację warszawskiego metra przyniosą odkrycie w postaci ostatniego żyjącego osobnika tego legendarnego gatunku. Na cześć jego antycznych podbojów nazwano go Gibbonus Trojanus. Nieskromnie mówiąc, nazwałem go tak właśnie ja. Maciej Trojak. Właściwie...
Panie doktorze, historia historią, ale gdzie na dobrą sprawę możemy go w tej chwili znaleźć?
Niech się chwilę zastanowię. O tej porze szczur trojański żeruje na otwartych przestrzeniach.